Witam serdecznie, z tej strony Japa Detektorysta. Jadę właśnie na poszukiwania zorganizowane przez Stowarzyszenie Wschód. Będziemy szukać generalnie powstania styczniowego. Zapowiada się gruba impreza, tak więc do zobaczenia. Oglądajcie do samego końca oczywiście. Pozdrawiam.
O!
Miało być i nie poszło.
O! Narobiłeś smaku!
Palił na panewce.
Jest tego.
Ojej, jak powstanie, to powstanie.
I tak wyjdzie.
Tak jest.
Jak to mówią?
Jeden uratowany.
Bo problem w tym, że prochów mało.
Może wiatr zawiał. No i powiedz dwa słowa, że imprezę uważasz
Za otwartą. Dziękuję wszystkim za przybycie. Głębokich dołów.
I mam pierwszy sygnał. Łuseczka. Trochę słabe światło. O, w tą stronę będzie lepiej widać. No to do następnego. I drugi sygnał mamy, dosyć mocny, mosiądz. Pierścień wiodący ze szrapnera. Lecimy dalej. Ekipa tutaj działa dobrze. Patrzcie, ile ludu. No, działamy, działamy i do zobaczyska. No i mam pierwszą okrągłość wychodzoną. Tak mi się zdaje. No jest jakiś monetix, ale to chyba jakiś strasznie lekki. Zaraz oczyszczę, to wam pokażę. Na pewno jakiś PRL. Ale co dokładnie nie wiem, bo jest zajechane 10 zł. To do następnego. I zaraz koło tego sygnału kolejna krągłość. Ale mi się zdaje, że to jest boratynka. Już czyścimy. No zajazd to jest konkretny, ale mi się zdaje, albo boratynka. Nie jest za wielka ta moneta. No i nic, zobaczymy później. Do następnego. Jest kolejna krągłość. Widzę, że kopiejeczka. No w dniu dzisiejszym mało rzeczy wychodzi. Zobaczymy, jak będzie jutro. Do następnego.
I kolejny dołek. I wpadło nam takie coś. Nie jest to guzik, ma jakieś zdobienia. Jest wygięte. Zaraz wezmę do słońca może. Tylko że mi to wyostrzyło. Nie mam pojęcia, co to jest. Archeolodzy już się będą tym najwyżej zajmować. Do następnego. No i zobaczcie, kopiemy sobie w takim miejscu. Trzy pola dzisiaj były ogólnie. Trzy albo cztery, cztery. To już czwarte. Naprawdę dużo, dużo kopania. Mało sygnałów generalnie. Ale jutro jeszcze mamy czas. Jest drugie miejsce. Zobaczymy, co wyjdzie. Pozdrowienia. Może w końcu ja się pokażę. Chodzimy cały dzień dzisiaj z chłopakami. Jest dużo ludzi. Coś tam powychodziło każdemu. Ja strzeliłem boratynkę, kopiejkę, jakiś tam PRL-ek. No trochę łusek. Generalnie bez rewelacji. Ale bawimy się dobrze generalnie, bo o to w tym chodzi, żeby się bawić. Tak więc lecę dalej. Kolejny ładny sygnał. Monetka. Co to mamy, słuchajcie? O, PRL. 50 groszy. No. 1978 rok. Pozdrawiamy 78 rok. Przepraszam za jakość nagrywania, ale coś mi to kurczę dzisiaj nie ostrzy, jak powinno. To nic. Jest monetka, cieszy. Do następnego. I kolejna łuseczka wpadła. Już ją przecieramy. Może będzie widać, z którego roku nawet jest.
1915 albo 16. No zajechaniec. Do następnego.
Tak. Paliłem.
Uwaga! No i mamy kolejny sygnalik. Łuseczka. Co najlepsze. No jeszcze proch. Do następnego. Jest pierwszy pocisk ołowiany. Pocisk muszkietowy. Zapisujemy dane lokalizacyjne i do następnego. No i kolejny sygnał. Nie wiem, czy to moneta, czy nie, albo taki wycieruch. Nie mam pojęcia. Siemanko, siemanko, z tej strony Japa Detektorysta. Wracam właśnie z drugiego dnia poszukiwań bitwy z okresu Powstania Styczniowego. Parę fantów wyszło. No dzisiaj co tam mi wyszło generalnie? Jeden pocisk muszkietowy. Widać, że gdzieś dobrze był uderzony. No i wyszła monetka, prawdopodobnie sreberką, tak jak mówią chłopaki i organizatorzy. Zobaczymy, no wytarta praktycznie całkiem, tak więc na niej nic nie widać. Myślałem, że to kawałek blaszki okrągłej, ale to już archeolog będzie to stwierdzał. Tak więc zachęcam Was do obserwowania, subskrybowania mojego kanału. Zostawcie dzwoneczek, powolutku się tam rozwijam. Dajcie mi szansę. Tak więc do zobaczenia i do następnego filmu.